Hejka. Znaczy... Dobra. Mamy live'a już. O Jezu, nie to. Okej. Jedna osoba, czyli ja na razie. Dobra, wchodzimy sobie na czat i będziemy chodzić sobie po czatach, tak jak w tytule. Bo, bo, bo to prawda. Ktoś ma zawał chyba. Potężny. Hm. Tworzenia dwa, jej. Będziemy obserwować jakieś dziwne coś, więc y, trzeba się tutaj przenieść do tyłu. Nie to, Jezu, nie tu. Idziemy się tak przenieść, że niby nie wiemy, o co chodzi. I nie wiem, uznajmy, że jesteśmy gdzieś, będziemy podsłuchiwać. Chyba nie. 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 Ja bardzo lubię obserwować jakieś coś dziwnego, więc będziemy obserwować, co się dzieje. Więc trzeba się przenieść, tak żeby tutaj było wszystko widać. No dobra, nie widać wszystkiego, no ale no, będziemy obserwować, co tu się dzieje. X D. Będziemy obserwować, co taka drama tutaj, czy co to się właściwie dzieje. <clears throat> Bo ja bardzo lubię obserwować jakieś dziwne coś. Aha, no tak, no nie widzę nic, bo, bo tak sobie stanąłem właśnie, więc trzeba trochę tutaj spróbuję w takim razie. I może teraz, o tak, teraz widzę wszystko. Kozacko. Będziemy podsłuchiwać, bo to jest ulubione zajęcie Huberta bardzo. My nie wierzymy. Przez S. P, No tak, e... Hała, hała, hała. Aha.
Tak się nie dzieje, jak się pisze takie, takie tytuły live'ów, że nikogo, nikt nie do ciebie nie, nie wbije na live'a, bo właśnie tak się dzieje, że jak jest dużo osób, to ty skończ live'a i nagle nikogo nie ma. Właśnie.